A jak panowie znoszą te upały? Co mają panowie pod spodem?
Odzież termiczna, no i dużo wody.
I dużo lodów.
No chyba tak jak każdy, na pewno ważna jest jakaś bielizna termoaktywna pod kombinezon i w boksie wiatrak przemysłowy, który daje chociaż odrobinę wytchnienia przy tym. Na pewno trzeba dostosować do tego motocykl, bo wiadomo, wysoka temperatura też nie wpływa na to, na osiągi silnika, ale jakoś sobie dajmy radę.
Czyli wolisz jeździć w upale, czy raczej jak jest chłodno, może w deszczu? Niedługo zapowiadają burzę.
Zdecydowanie w deszczu i to w takim ciężkim deszczu, ale na granicy bezpieczeństwa.
Oczywiście najważniejsze, żeby się wyspać na jutro, żeby odpocząć, chłodny prysznic, żeby wrócić do formy. Tyle.
A jak się jeździ w taki upał?
Okropnie. <laughs> Szczerze mówiąc, cała jestem zapocona i zdycham. Trzeba dużo pić wody, bo można się odwodnić łatwo, naprawdę.
Czyli szykujesz się na burzę, bo zapowiadają burzę dzisiaj.
Mam nadzieję, że przejdzie bokiem, <laughs> szczerze mówiąc, ale no jeżeli będzie potrzeba założenia deszczówek, no to jestem na to przygotowana.
To znaczy generalnie pogoda, nasza ulubiona pogoda, z której zawsze korzystamy, delikatnie sugeruje małe opady. Natomiast liczymy na to, że tak jak w tym roku się nam to już udawało, te opady nas ominą, co najwyżej kilka kropli postraszy zawodników. Trochę w boksach się zrobi gorąco, będą drapać się po głowie, zmieniać opony czy nie zmieniać.